10 października 2021 roku, oddział 424F. Proszę Państwa, to wydzielenie, które leśniczy Krzysztof Czachór odnawiał, nazwijmy to fachowo, w roku 2020 dwa razy. Jednej wiosny, moi Państwo, sadził dwa razy na tej samej powierzchni. Wina jego być może żadna, bo to, co wsadził, zeżarły mu jakieś dzikie zwierzęta. I wydawałoby się, że rzeczywiście, no co tutaj człowiek mógł w tym temacie poradzić. Ale proszę zauważyć, że ja idę wzdłuż płotu. Wzdłuż płotu, który miał za zadanie, ma za zadanie, proszę Państwa, nie dopuścić do tego, żeby owe dzikie stwory nie weszły do uprawy i jej nie zjadły, nie pożarły. Więc co tutaj się stało, skoro jest płot, a zwierzęta zjadły sadzonkę? Otóż leśniczy, krótkowzroczny w swojej pracy, zresztą nie po raz pierwszy, najpierw, proszę Państwa, wyciął las, no normalne. Później, chociaż trwało to ponad rok, cały ten proces pozyskania. Później go tam z wielką bidą zaorał, w ostatniej chwili niemal. I później przyszła wiosna i odnowił. Odnowił, ale przed tym nie ogrodził. Ogrodził dopiero kiedy uprawa została zeżarta i kiedy po raz drugi ją odnowił, to wziął się na sposób i ogrodził. Kto powinien płacić za takie niechlujstwo w wykonaniu leśniczego, za takie nieróbstwo? No i państwo. Czy to tak powinno być? Czy nie powinien leśniczy, który opłacany przez państwo nasze, zarabiający dość spore pieniądze i 25-letnią praktykę albo i dłuższą w lasach, i powinien wiedzieć, że najpierw trzeba coś ogrodzić, potem posadzić, a nie odwrotnie. No i widzimy przykład, jak to się złożyło. Tutaj jest posadzony dąb na tej uprawie, tak jak powiedziałem, drugie, tam dalej za tymi gniazdami, przy tamtej kępie drzew, proszę Państwa, nie ma nic, bo tam się leśniczemu nie posadziło i tak zostało. Tam też parę arów jest takiej halizny. No ale to przecież nie każdy musi o tym wiedzieć, wiem ja i wystarczy. No i teraz Państwo, którzy to oglądacie. Drogi panie leśniczy, To nie tak powinno wyglądać. To nie jedyny na tego typu rzecz tutaj. Tu jak widzimy ogrodził leśniczy. Zresztą temat ogrodzeń to jest rzecz zupełnie zawiła i długo by o tym mówić. Dużo filmów na temat tych płotów powstało moich. Ja przejdę do oddziału 425 bodajże B. Jak pamiętam, ale jest to uprawa, moi Państwo, z tego samego okresu i w tenże sam sposób potraktowana przez zwierzynę, czyli zeżarta. Słowo zeżarta jest tutaj jak najbardziej nie na miejscu, no ale moi Państwo, tu jest tyle rzeczy nie na miejscu. Przede wszystkim nie na miejscu jestem ja, bo nie powinno być takich filmów. Nie dlatego, że nie powinno być, bo one komuś szkodzą. Nie, proszę Państwa, dlatego, że ja tutaj nie powinienem mieć o czym kręcić, a mam cały czas i co pewien czas to nowe tematy mnie tu się gdzieś skądś przychodzą do głowy. To uprawa, którą leśniczy Krzysztof Czachór sadził także po raz drugi. To nie jest jedyna uprawa, to podobnie jak to poprzednie, to co pokazywałem, bo tego jest kilkadziesiąt arów, w tym, jak i w tym przypadku następnym. Proszę Państwa, to jest uprawa. A to jest, proszę Państwa, dąb, który został się dębem granicznym. Leśniczy tutaj wyciął. Niech Pan sobie nadleśniczy zobaczy, jaką masę tu leśniczy pozyskał i jaką tartacznego dęba. I będzie miał wgląd w temat, co tu też się działo. Ten dąb, proszę Państwa, tu został, no bo ten dąb nie miał żadnej wartości. Dęby piękne, leśniczy sprzedał. Sprzedał, proszę Państwa, nawet dęby, które pozyskiwał w Trzebieżach, moi Państwo, leśniczy leśnictwa Rudki, Krzysztof Czachór, który pozyskuje w Trzebieży, proszę Państwa, dęby klasy B, A, bodajże B, A klasy, także dęby bardzo drogie, Trzebież. No to oczywiście są dowody, proszę Państwa. Ja o tym mówiłem wielokrotnie, ale temat jest olewany przez leśniczego, jak i jego zwierzchników, bo nie wolno go ruszać. Póki sobie Frania gada, to niech se gada. No ale Frania być może kiedyś przestanie tylko gadać, może coś uczyni, jeszcze nie bardzo wie co, ale może. W każdym razie na pewno to wszystko tak nie zostanie, jakby się komuś wydawać mogło. To byłoby na tyle w temacie upraw, które leśniczy po raz drugi odnawiał, ale jest ich więcej, bodajże oddział 406, gdzie leśniczy, proszę Państwa, zaorał gniazda bukowe, dwu, trzy może letnie gniazda bukowe zaorał i posadził w tym miejscu sosnę.
Wiecie, jakie to są pieniądze? To idzie w dziesiątki, a w skali leśnictwa Rudki w setki tysięcy złotych. Strat. Setki tysięcy złotych to są dziesiątki nowych samochodów. Albo nie wiem czego jeszcze. Przejdźmy to na zapałki, wyjdzie jeszcze więcej. To, proszę Państwa, gospodarka, jakiej nie powinno być. A jest.